Siema, siema widzowie, dzisiaj kolejny film z... Dzisiaj film z Skibidi Shrekiem.
Mi kazał zmienić nazwę. Przegrałem zakład.
No. Znaczy nie wiem, co to... Możesz powtórzyć, bo cię nie słyszałem totalnie, co powiedziałeś.
No, przegrałem ten zakład, więc musiałem zmienić nazwę kanału.
No. Jak miał polski świat kostka, to teraz ma Skibidi Shrek. A więc właśnie z nim przejdziemy drugi świat w tym obby. Pewnie pamiętacie z pierwszego świata. Okropne obby.
Poczekaj na mnie! Poczekaj!
Ja myślałem, że ja na ciebie będę czekał. No czemu?
A po prostu...
Jak ty to robisz?
A skaczesz, używam spacji i W.
No a co ja robię? Skaczę już. No czemu mi się nie klika spacja? Pomocy. Tej...
Co ty mi robisz tutaj jakiś...
Dobra, let's go, let's go. No poczekaj na mnie.
Czekam, spokojnie.
No jak ty jesteś już dwa levele za...
Czekam.
przede mną, no ja co... Ej, wiesz, że tu jest...
Faktycznie.
Jak wcześniej jeden level to był 1%, to tutaj jeden level to są 2%. Na górze masz procent.
No.
No, to tutaj?
Idziesz, bo ja cię nie widzę.
Ja jestem na 6%.
A, bo ja na 10.
No to poczekaj na mnie.
Czekam, ja sobie skaczę. No kurde, spadłem.
I tu musisz od początku wszystko. Bam, bam, bam.
Ej, ty już tutaj jesteś.
Gdzie ty jesteś?
Za tobą już.
A ty u mnie ty też jesteś, cię nie widać.
No.
No.
Stary, przeszłem to. Przeszłem to. I to za jednym razem. Jest listy. Czy fajne? Fajne, fajne. Ej, bo ta gra nie ma sensu, bo ja się odbiłem od tego czerwonego i się potem przeleciałem. Po tym czerwonym.
Po jakim czerwonym?
Coś mi to nie pasuje. Uuu, mogę skipnąć.
Ja mogę skipnąć 5.
Jaki mam
Nie, a jedno możesz. Raz możesz skipnąć. No co ja? Jakby co, mam taki długi czas, bo musiałem na niego czekać chyba z 15 minut, żeby doszedł na drugi world.
Ej, to, że nie grałem wcześniej w tą grę, to no.
No to trzeba było oglądać moje odcinki, trzeba było się przygotować na odcinek.
A skąd mam wiedzieć, że nagle będziesz chciał nagrać i zagrać ze mną odcinek?
No bo nagrałem już pierwszy world. Dobra, lecę. Nie, no ja nigdy tego. No poczekaj na mnie, dobra.
Lecę, bo chcę. Ej, ty pity! Kurde, ty mi go doganiasz, ja nie chcę być doganiany, ja idę.
Ale jestem bambikiem, przyznaję się. Widzowie niech teraz piszą hashtag ale z ciebie bambik i każdy mój film niech będzie w tym hashtagu.
O, to jest głupie było. Nie, a o moje piszę się takie znaczy za fajne. Bardzo fajne. Gdzie ty jesteś? A ty tam.
Na
Ja jestem drugim procencie.
18. No co to jest? Pamiętaj, Kostek, że to jest family friendly content.
Tak, no tak.
No. Żebyś się nie pomylił.
Ja po ciebie idę, chodź. Ja po ciebie idę, ja ci pomogę.
Bo ty się raz... Bo teraz przed chwilą się raz prawie pomyliłeś.
No, idziesz? Chodź, pójdziemy, chodź. Zaprowadzę cię do szkółki.
Ale...
Chodź tak, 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 tak. Ej, bo mi lepiej idzie od ciebie, a ja pierwszy raz gram w tą grę.
No bo ja nie umiem grać z klawiaturą.
A nie myśl, to się naucz.
No, potrzebuję czasu.
Miałeś czas pomiędzy, jak nie nagrywałeś filmików, czas prywatny, nie?
A ja...
Ja też miałem czas. Nie grałem w Robloxa, tylko grałem w inne gry. Na przykład Valheima, Minecrafta. A może Minecrafta nie, ale nie wiem.
No serio? Nie grasz w Minecrafta?
Valheima i Sons of the Forest.
Ja zawsze myślałam, że ty największy fan Minecrafta.
Kurwa.
Kostek!
Wytnij, wytnij to.
Nie umiem wycinać.
Da się to wyciąć?
Nie umiem tnąć filmów.
To, albo to zbluruj to.
A jak się montuje?
A ty nie umiesz?
Dobra, później o tym pogadamy, teraz film.
No właśnie, właśnie, właśnie.
<sighs> To obby ja
Na jakim jesteś procencie?
28.
A ja na 30.
A ty? No.
Stary, 30 jest nie do zrobienia.
A 28?
Ale to jest każdy nie do zrobienia.
No w sumie racja.
30, 30 trzeba każdy. 30 trzeba bardzo spokojnie zrobić. Na luziku.
Czemu zrobiłem go za pierwszym razem?
Ale 30?
No?
Jak?
Serio? Możesz sobie
O nie, wyprzedziłeś mnie. O, już nie.
na filmie możesz sobie zobaczyć.
Lecę, to chcę, zobaczę to. W montażu twoim pięknym. Jak umiesz robić montaż?
Teraz się skupmy, żeby widzowie mieli świetny film.
Tak. Teraz musisz zrobić tak, żeby leciała fajna muzyczka.
Dobra, to później, dobra, później mi powiesz.
I... No dobra.
Teraz skupmy się na najlepszym kontencie. Ponieważ się rozwijamy!
Ej,
A nie zapomnijcie
serio.
dać mi suba na głównym kanale, kto tego jeszcze nie robi. Fabix Lego.
A co mi suba nie mają nie dać?
No jak powiesz, no to może ci dadzą.
Zasubskrybujcie mój kanał Skibidi Shrek. Z Pokemonami teraz tym, tancem.
Ej, a na którym ty jesteś poziomie?
Co?
Na którym jesteś poziomie?
Na 40.
Ja na 36.
Znaczy... Na 36?
Na 38, sorry. Przeszedłem.
Tak.
A ty na którym?
Jest na 48.
No poczekaj na mnie!
Czekam, spokojnie, czekam na 50 levelu.
No weź, kostek.
A jaki masz level?
40.
Aha. No to sobie poczekam jeszcze 10 leveli. Ty jesteś pewnie gdzieś tam.
Ej, może kiedyś będziemy robić tak na naszych filmach, że będzie z jednej strony moja kamerka, a z drugiej strony to, co ty widzisz.
Okej.
To w sumie byś wtedy musiał też nagrywać.
Ale 54 jest trudne. To wiem.
Miałeś na mnie poczekać.
Bo ja już...
Wiem też, że 46 jest ciężkie.
Ała. Ała,
A na którym jesteś poziomie?
Ja jestem na poziomie 54. Czekam na ciebie.
No poczekaj na mnie. Jesteś 4 poziomy przede mną.
Dobra, czekaj, czekaj.
Dobra. Easy. No czemu?
Nie wierzę, po prostu nie wierzę.
No jestem bambikiem. Ale widzowie, musicie dać pod tym filmem suba z dzwonkiem, żeby nie przegapił was żaden film. Do tego łapeczka w górę. Zapraszam na główny kanał też pod każdym filmem.
To już koniec filmu?
Subik z...
Koniec filmu już?
Co?
Czemu? Jeszcze mi się jeszcze pobawić. To nie jest koniec filmu.
No nie, ale ja mówię, ja jeszcze promuję teraz.
A, dobra.
Albo w sumie może jak...
Myślałem, że już koniec.
Dobra, jak skończę ten level, to już skończymy film i na dwie części, bo jest już 11 ponad minut.
To nie kończ tego levela.
<laughs> Dobra, ja już kończę ten film. Dajcie lajka, suba. Musicie po prostu poczekać na drugą część. A więc na razie i do zobaczenia w drugiej części.
Poczekaj, poczekaj, nie, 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 nie kończ filmu. Chcesz napisać, że komentarz napisie hashtag Skibidi Sigma.
To co? Mam napisać?
No, bo ja jestem Skibidi Sigma, a czy Fabix to jest Bambik, bo nie mam 6 poziomów.
Nie jestem bambikiem. Dobra, na razie i do zobaczenia w drugiej części. Nara!